Faza finałowa turnieju wakacyjnego podzielona była na dwa dni. W środowych półfinałach doszło do rywalizacji znanych wrocbalowych ekip z debiutantami. W pierwszym Piorun Zaodrze rozprawił się pewnie z Elektroteamem. Ci drudzy stawili się na meczu bez zmian, co miało wpływ na rozmiar porażki. Zakończyło się na osiem do jednego.
Można powiedzieć troszkę mecz bez historii, tak? Po, patrząc po wyniku, zagraliśmy świetnie, zagraliśmy bardzo konsekwentnie z tyłu i też, też bardzo skutecznie, bo tak naprawdę mieliśmy, mieliśmy nie wiem, dwanaście sytuacji, sześć osiem bramek, także, także to też bardzo, bardzo na plus.
W drugim półfinale N T Y L T D podejmowało B N Y Melon. Zaczęło się od niespodziewanego prowadzenia pomarańczowych, jednak wynik trzy do zera pod balonem nie gwarantuje niczego. Do przerwy faworyt prowadził już pięć do czterech, by ostatecznie wygrać dziewięć do sześciu. Rozegrany w piątek mecz o trzecie miejsce stracił na swojej atrakcyjności przez braki kadrowe Elektroteamu. B N Y wygrał jedenaście do pięciu, prowadząc do przerwy już sześć do jednego.
Pierwsza połowa, myślę, że z, z tego powodu, że za, druga drużyna gra w, w osłabieniu, podeszliśmy może trochę lekceważąco, ale druga połowa była lepsza. Trzecie miejsce, myślę, że dobry prognostyk na przed Wrocławską Ligą Biznesową, gdzie będziemy, wydaje mi się, mocniejsi, bo będziemy bardziej zgrani. Więc jak najbardziej turniej pozytywnie oceniam. Fajna inicjatywa, fajnie pograć wieczorami w wrocławskiej lidze, więc jak najbardziej.
Finał zaczął się dobrze dla Pioruna, który po szybkich dwóch golach i późniejszej wymianie ciosów prowadził już cztery do jednego. Gracze N T Y nie spanikowali i konsekwentnie grali swoje i na przerwę schodzili już remisując cztery do czterech. Po zmianie stron podwoili rezultat i nie dali się pokonać rywalowi i po rocznej przerwie pod inną nazwą sięgnęli po złoto w trzecim turnieju wakacyjnym.
Nie powiem, że prowadzenie nas uśpiło, bo, bo, bo też jesteśmy dosyć, dosyć doświadczoną ekipą, także kurczę, ciężko powiedzieć, co tak naprawdę decydowało, natomiast no, rywal na pewno bardzo mocny, my też dzisiaj na swoje wyżyny się niestety nie wspięliśmy, no i, i mamy wynik taki, jaki mamy, tak? Natomiast rzeczywiście słyniemy z dobrej gry obronnej, dzisiaj stracimy osiem bramek, więc, więc też tutaj coś na pewno w tej materii było nie tak, prawda? Bardzo fajna organizacja, bardzo fajne tutaj otoczenie, balon i tak dalej, także bardzo fajnie, na pewno na halę też będziemy się pisać nam tam na Redeko, na pewno pogramy we Wrocławiu jeszcze bardzo z wielką, z wielką przyjemnością, wielką chęcią.
Nie nudzi wam się już takie granie? Nieważne ile przegrywacie i tak na koniec wygrywacie?
Myślę, że nie, to się nigdy nie nudzi. Najważniejsze jest wygrać na koniec. Troszkę myślę, że zlekceważyliśmy przeciwnika na samym początku. Daliśmy im strzelać z daleka. Kiedy to wyłączyliśmy, to poszło. Zagraliśmy swoją piłkę i wygraliśmy.
Recepta na grę na balonie to głównie strzały z każdej pozycji w zasadzie.
Z jednej strony tak, przeciwnik to pokazał, a z drugiej no myślę, że w większości akcji my zagraliśmy w piłkę i po prostu strzeliliśmy bramki po kontratakach, po jakichś takich zagraniach piłką z boku boiska do pustej bramki, więc udało się.
Turniej wakacyjny dla większości ekip był przygotowaniem do rozgrywek na otwartych boiskach. Te spod znaku Wrocbalu wystartują już we wrześniu na Skwierzyńskiej i na Kuźnikach. Polubcie Wrocbal na Facebooku i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, a nie ominą Was żadne nowości.